Fajny plug. Chodź zobacz te rurki z tyłu, jak one fajnie wyglądają.
No, no, ale to, to że on tak dymi, to normalne przy dieslu, nie?
Nie, no musi być, tak zimny jest.
Aha, z jednej idzie, ale są dwie, jest, jest atrapa.
No bo ta, tylko wydech z tej strony jest, a, a trapka, jak się, jak się nagrzeje, to, to nie widać, że jest zadyma.
No, a jest atrapa, wiem, bo to tak robią.
Zobacz sobie tą zimę jeszcze.
No, no, no.
Zobacz jakie.
No pojeździ, spokojnie.
Popatrz tu jeszcze na każdej tak samo już patrzyłem.
Mhm.
Bardzo.
Tu jest tak troszkę mniej chyba, bo może napęd, tam, tam, tym, ale to nic, to tam, to jest full.
To też sobie na. Albo dokupisz dwie. Te są z kompletu fajne.
Mhm. To stalówki to są, ja?
Stal, tak.
Dobra, okej.
Wiśnia z klasa. Odbiło, odbiło, odbiło. Yeah. O, Entschuldigung.
Alles gut.
Bo przyciął łapę. Gdzie się ciśnie z łapami? A jeszcze wchodzę, bo zaposiedzę na fotelu z wentylacją. Szyba grzana raz, wentylacja dwa, grzane trzy, kierownica cztery, radar antyzderzeniowy, head-up, dziura w dachu i po strachu. Tak zwane fortepianowa czerni. Identyczna jak Romkowóz sprzed czterech pięciu lat. Identyczna. Znaczy kolor miałem zwykły. Czarny, zgrabny, zagraniczny. Das jest full L E D. Niech chłopaki popatrzą sobie tam. Ostatnie kontrole. Opony dwudziesty trzeci rok. Właśnie sprawdzamy dwadzieścia cali w tym O P C-ku. Stąd wyjechała. dwanaście, trzynaście i pół euro. Ta wcześniejsza fajny miała przebieg, ale dwa razy bardziej goła od tej. I co? I miała zderzak cyknięty i coś tam jeszcze była do roboty. I tu kolor robi robotę i inne rzeczy.
Dla małżonki narzeczonej. Dawaj, dawaj foty.
No, bo już, już mnie, już mnie atakowała, wiesz?
Oczywiście, będzie zachwycona. To zostanie widz z Fiatem pięćset, którym dzisiaj przyjął na spotkanie ze mną. A małżonka czujesz, zabierze, czujesz, zabierze brykę w koloru wiśniowym. I coś się sprzedało przed momentem. Pojechało na jazdę próbną, widziałem osobiście. Tak chodzę, łażę, bo widz jeszcze ogląda. Żebyś tam nie popsuł czegoś, kurde, bo jasny gwint.
Właśnie mi się nie chciała... Aha, bo opona jest.
No bo, bo koło, koła wystawiam. Czekaj, ja, ja je popchnę.
Dobra.
A ty je cyk jeszcze raz. Trzy, cztery, dawaj.
Moment, moment, moment. Okej, okej, bo opony.
One more.
Teraz.
Pisze drugi raz.
Jeszcze raz.
Tak, i jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Jest dobrze.
Jeszcze raz. Moment, moment.
Pancer, pancer, nein, nein, pancer, keine pancer. Siedzi.
Aha, i to jest jeszcze taki na dociąg.
Myryk. Tak jest, dociąga. Niestety drzwi jak w S-klasie nie dociąga, ale
Drugi raz?
nie trzeba jechać, jest piękne. Szanowni Państwo, bardzo mocno polecam yy, sprawdzanie kupowanych, używanych samochodów w systemie CarVertical. Wiem z doświadczenia, co mówię, bo często, a przykładów jest na to sporo, ludzie sprawdzają z ciekawości swojej zwykłej ten raport dopiero po zakupie, a zobaczmy, co tam się wydarzyło i wtedy jest dopiero płacz i zgrzytanie zębów. Warto sprawdzić przed zakupem, przed wręczeniem gotówki sprzedawcy. Pozdrawiam serdecznie, pan Romek. Czołem, cześć, pozdro sześćset.